Po spotkaniu 31. kolejki ligowej drugiej ligi GKS Tychy Ruch Zdzieszowice, zwycięstwo GKS-u Tychy 3:2. Witam serdecznie Państwa, witam trenerów obu drużyn. W pierwszej kolejności pomeczowe opinie. Najpierw trener drużyny gości, pan Andrzej Polak.
Dzień dobry, witam Państwa. W tak wygodnych fotelach jeszcze nigdzie siedziałem. A teraz bardziej poważnie o meczu, to gratuluję zwycięstwa drużyny Tychów. Czy Tych, nie wiem, czy się odmienia, czy nie. No na pewno trudny teren, zdawaliśmy sobie sprawę, gdzie jedziemy, jak zdeterminowany przeciwnik jest, bo matematycznie jeszcze szanse na awans są, aczkolwiek na pewno będzie trudno. My staraliśmy się grać o jak najwyższe cele, o jak najwyższą pozycję. W pierwszej połowie absolutnie nie sprostaliśmy zadaniom. Tychy decydowały o warunkach gry. Myśmy niestety przespali tą połówkę. Nie po to wychodzimy, nie po to sobie coś mówimy w szatni, żeby później realizować. O to mam pretensje do chłopaków. O zaangażowanie i ambicje, pewnie, że tak, ale to jest obowiązkiem każdego zawodnika, który wychodzi, aby podjąć walkę i czy ja wiem, czy za to trzeba dziękować zawodnikom. To jest ich obowiązkiem. Mogę im podziękować za myśl taktyczną, za to, że coś kreują, ale niestety w tej pierwszej połowie tego nie było. Jakaś zmiany później w drugiej połowie ten obraz gry się zmienił. Mecz mógł się podobać, drużyny zagrały jej w miarę otwarcie. Może z pewnymi wahaniami było to na pewno lepsze i dalsze widowisko. Szkoda, że przy 2-1 nie utrzymaliśmy parę minut, bo to się mówi 5-7 decydujących minut i kto wie, może to my byśmy się cieszyli. Aczkolwiek w przekroju całego spotkania myślę, że Tychy były o to ciut, o tą jedną bramkę lepszą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A teraz trener GKS-u Tychy Rafał Górak.
Dzień dobry, dziękuję za gratulacje. Mieliśmy w tym meczu wszystko. Dla mnie jest troszeczkę, nie chodzi może o pretensje, tylko nie możemy sobie pozwolić po takiej połowie, kiedy w pierwszej połowie rzeczywiście dominujemy i mamy przewagę, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zagrać tak słabe 25 minut, kiedy przeciwnik rzeczywiście osiągnął dużą przewagę. Natomiast ważne, że mimo że przegrywaliśmy 2-1, drużyna nie spuściła głowy, podniosła się jeszcze w sposób mocno piłkarski, zdobyła dwie bramki i zdobyliśmy bardzo cenne 3 punkty. Rzeczywiście matematyka jeszcze daje to, że szanse są. Będziemy walczyć do ostatniego meczu. Niech się martwi Zawisza, my będziemy gonić, gonić, dopóki starczy nam sił. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. A teraz oczywiście czekamy na pytania Państwa. Na pewno nie mamy żadnych pytań? Jeśli pytań nie mamy, to dziękuję bardzo. Do zobaczenia na ostatnim meczu GKS-u w tym sezonie. Niedziela, 5 czerwca, godzina 14, GKS Olimpia Grudziądz.